Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie w imieniu Zespołu Regionalnego Szarotki z Mościsk. Zanim przedstawimy Państwu dzisiejszą inscenizację, którą przygotowaliśmy na ten dzisiejszy wieczór, chciałam powiedzieć kilka słów na temat zespołu. Jesteśmy stałą sekcją Miejskiego Ośrodka Kultury w Orzeszu. Działamy już od 28 lat. Jesteśmy zespołem, jak widać, wielopokoleniowym. Ale od początku istnienia nie od razu zajmowaliśmy się inscenizacjami takimi, jak dzisiaj zaprezentujemy. Na początku śpiewaliśmy tylko. W naszym repertuarze znajdują się pieśni biesiadne przede wszystkim i takie archaiczne, których nigdzie po prostu raczej się nie spotyka, nie słyszy. Wygrzebujemy to gdzieś ze starych, od starszych, ze starszych pokoleń, gdzieś tam ze starszych śpiewników. Próbujemy to wszystko wskrzeszać i tą tradycję śląską naszą, regionalną jakoś przekazywać młodemu pokoleniu, bo w dzisiejszych czasach, w których właściwie wszystko obraca się wokół komputerów i telewizora, zanika ta nasza tradycja, to właściwie te korzenie, które tkwią w nas tutaj i które powinny być wskrzeszane i przekazywane tym naszym młodym. Zespół później zaczął się troszeczkę obracać w innym kierunku i zaczęliśmy, że tak powiem, tworzyć takie obrzędy regionalne, to znaczy robiliśmy w naszym repertuarze, mamy już takie typowe śląskie zwyczaje, jak Wigilia Śląska, którą mieliśmy już tutaj okazję kiedyś pokazywać. Mamy zwyczaje związane z kiszeniem kapusty, z pieczeniem chleba, chrzciny, wesele mieliśmy też w swoim repertuarze, żniwa, więc tych takich obrzędów nam się troszeczkę nazbierało. A dzisiaj chcieliśmy zaprezentować obrzęd wielkanocny, wiosenny, właściwie taki i wielkanocny, i wiosenny, połączony w taką jedną całość. Od topienia marzanny, poprzez przynoszenie goika zielonego, przez obrzędy takie, które się stosuje już na Wielkanoc. Myślę, że będzie to dla wszystkich mile spędzony czas, a jednocześnie dla tego naszego młodego pokolenia będzie to jakaś lekcja nauki tradycji, a dla tych starszych może jakieś miłe wspomnienie. Zapraszam.
Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, Nasza marzaneczka ma pieski i patrzą się na nia syneczki. Nasza marzaneczka ma pieski i patrzą się na nia syneczki. Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, jak sosna. Marzanka ma piękne warkocze i patrzą się na nia ciskocze. Marzanka ma piękne warkocze i patrzą się na nia ciskocze. Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, jak sosna. Nie je ona żadno nie stara, godno ci samego sztygara. Nie je ona żadno nie stara, godno ci samego sztygara. Marzanka rosła, a że urosła, jak sosna, jak sosna. Marzaneczka żurek ważyła, a że se kolanka sparzyła. Marzaneczka żurek ważyła, a że se kolanka.
A widać, że Kaindzy was też bardzo dobrze obdarzyli.
Ja, to prŏwda gŏdŏcie, dobrzy ludzie w naszyj wsi miyszkajōm.
Ale my już wōm za wszystko piyknie dziynkujymy i dalij idymy, coby my do kożdyj chałpy zdōnżyli trocha tyj wiosny zanieść.
Przy tej chałupie je wysoko wyżka, jedno gospodyni, jak różowa szyszka, na swoich zielony, pięknie ustrojony, na swoich zielony, pięknie ustrojony. Na naszym stoliku malowane jajka, co je malowała mościsko rektorka, co noc nie spała, jajka malowała, co noc nie spała, jajka malowała.
Wiym, że je post, ale Pōnbōczek nōm wyboczy, pra? Dyć jak sie śpiywo, to sie niy grzeszy, niy?
No przeca tańcować niy bydymy.
No przeca, tuż se zaśpiywōmy.
Windają se z kōntka i grają bydlōntka, wiosynka, wiosynka, i grają bydlōntka, wiosynka, wiosynka, i grają bydlōntka. Bydlōntka igrają, drōwka przeczuwają, wiosynka, wiosynka, drōwka przeczuwają, wiosynka, wiosynka, drōwka przeczuwają. Zaszumiały wody, popłynęły lody, Wiosynka, wiosynka, popłynęły lody. Wiosynka, wiosynka, popłynęły lody. Już czerniało pole, zaorane role. Wiosynka, wiosynka, zaorane role. Wiosynka, wiosynka, zaorane role. Brzuski się zielenią, w liście pączki mienią. Wiosynka, wiosynka, w liście pączki mienią. Wiosynka, wiosynka, w liście pączki mienią. Po wesołym lesie głos się ptoszków niesie. Wiosynka, wiosynka, głos się ptoszków niesie. Wiosynka, wiosynka, głos się ptoszków niesie.
Niech będzie pochwalony.
A niech będzie na wieki wieków, a wleście nowe.
Na wieki wieków. A witajcie.
No idziemy tak koło tej waszej chałupy i słyszymy, że wam tu jest bardzo wesoło.
No bo jak te słonko tak wysoko świeci, to się zaraz człowiekowi lepiej robi na duszy.
Przyszło tu po świerguście i no mnie tu nie opuście. Dejcie mi jajek pięć, to ostana was wziąć. Dejcie mi jajek pięć, to ostana was wziąć.
Przyszła ja tu po świerguście i no mnie tu nie opuśćcie. Dejcie mi pięć ciasta, byda wasza niewiasta. Dejcie mi pięć ciasta, byda wasza niewiasta. Przyszli my tu po świerguście i no nas tu nie opuśćcie. Dejcie flaszka wina, wyprawimy gościna, może być też piwo, a ruszymy co żywo.
No, no, ale się nam tu wesoło zrobiło.
Ciotki, wiecie, żeby już była ta Wielkanoc i przyszoł tyn zajączek.
Ani się nie spodziejemy. Patrzcie, marzanka utopiono, goiczorki do wsi wiosna przyniosły. No a i zarozki też będą święta. Byleby no Pōnbōczek dał zdrowie, no i obdarzył też jako takim urodzajem na polach. Ale najważniejsze, że tradycja u nas nigdy nie ginie i wszyscy się bardzo radujemy. Ja.
Ale my się tu zasiedzieli. Już je zima na dworze. A jeszcze trzeba gospodarstwo porządzić. No toż pięknie wam dziękujemy za poczęstunek, no i z Panem Bogiem.
A Pan zapłać, coście nas odwiedzili.